Siemanko, dziś pomówimy o najważniejszym elemencie stylu Peekaboo, bez którego Mike Tyson prawdopodobnie nie zostałby mistrzem świata. Styl Peekaboo to agresywne wywieranie presji, unik i kontra.
Dlatego obrona oraz atak występują tu jednocześnie. I każda pozycja obronna jest również pozycją do ataku. Na tym polegał właśnie geniusz Cusa D'Amato.
Ponieważ stworzył on styl, który synchronizuje idealnie obie te rzeczy.
Dlatego trenując walkę z cieniem, czy to na worku, czy gdziekolwiek, chcąc opanować ten styl, który nie jest wcale łatwy do opanowania, należy nauczyć się jednej niezbędnej i najważniejszej rzeczy – uników oraz rotacji. Czyli, jak to mawiał Cus D'Amato, ruszać głową i nie stać na środku. Dlatego z pomocą przychodzi tu trening z workiem zwanym slip bag, czyli małym worku zawieszonym na sznurku, który kiwa się jak wahadło. A oto wypowiedź Kevina Rooneya, trenera Mike'a, na temat treningu ze slip bagiem.
Trening ze slip bag jest po to, aby wyrobić w sobie nawyk poruszania głową. Wyrobić nawyk poruszania głową poprawnie i starać się być nieuchwytnym dla przeciwnika. Dlatego opanowując tę sztukę, czyli nawyk poruszania głową oraz unikania ciosów, pozostaje znajdywanie luk w obronie i wyprowadzanie kombinacji ciosów z odpowiednią techniką.
W następnym wideo dodam kilka kombinacji, które można ćwiczyć zarówno z cieniem, jak i na slip bagu.
Dlatego warto zostawić subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robisz. A dziś to na tyle z mojej strony. Trzymajcie się, pozdro.